Hello, hello, witajcie, z tej strony MrTransmetal 666 znowu nadaje. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Chciałem Wam dzisiaj pokazać figurkę z serii Marvel Select Iron Man First Movie, czyli pierwszy film, prawda, jaki się pokazał z Iron Manem z 2008 roku, chyba z tego co dobrze kojarzę. Powiem tak, nie jestem zbytnim fanem akurat serii Marvel Select, aczkolwiek grzebałem sobie znowu w swojej <laughs> kolekcji, że tak powiem, i znalazłem go i postanowiłem go Wam pokazać. No cóż, Marvel Select jest niestety taką, może niestety, niestety, jest to taka seria, która troszeczkę inaczej, że tak powiem, podchodzi do figurek. Oczywiście one mają punkty artykulacji jak najbardziej. Nie jest może ich aż tak dużo jak na przykład w tych standardowych, klasycznych Marvelach, ale tutaj jest troszeczkę inaczej to odwzorowane, ponieważ na przykład spójrzcie na naszego Ironmana z pierwszego filmu. On nie do końca w 100% wygląda faktycznie tak jak jego zbroja filmowa. Może tam pewne, powiem szczerze, nie przyglądałem się, nawet pewne są jakieś tam podobieństwa, ale myślę, że nie do końca. To jest troszeczkę taka inna koncepcja, powiedziałbym, <clears throat> selektów. Aczkolwiek, tak jak mówię, jest to jeden z moich pierwszych selektów, jakich miałem już od dawno, dawno, dawna, dawna. Powiem tylko tyle, że w najbliższej przyszłości, bardzo bliskiej przyszłości będę miał Hulka z The Avengers Marvel Select, także ta figurka już jest całkiem inna, ciekawa, ale to na inny temat. Dzisiaj zajmujemy się Iron Manem z pierwszej części filmu. I cóż, do tej figurki jest jeszcze taka podstawka, na której on prawda stoi, tylko nie wiem, gdzie ona jest. I to wtedy on pokazane ma jak po prostu tak rozkładane ma ręce, ta głowa jest dana o tak do góry i normalnie weźcie mnie do nieba lecę. No i to jest na tej figurce, tu są wiadomo dziurki po to na tym postumencie i to jest pokazana jakby ta wielka kula takiego ognia, gdzie on po prostu w tych odrzutowych butach zapieprza sobie w powietrze. Więc tak. O, dla porównania mam akurat tutaj z wcześniejszych wideorecenzji Marvel Legend Iron Man ten Centurion, czy Centurion Iron Man. No widzicie, znaczna różnica, to znaczy wchodzi o wysokość, no i w ogóle no jest to jednak troszeczkę, on jest jednak większy od swoich <laughs> rówieśników, że tak powiem. Powiem tak, jeśli chodzi o samą figurkę, to tak jak mówię, no tutaj punkty artykulacji są, ale nie są one jakoś zbytnio takie super fajne, bym powiedział. Słuchajcie, samo wykończenie jest nawet niezłe. Akurat mój Iron Man, mój kumpel miał podobnego, to był lepiej wykonany, ponieważ powiem wam szczerze, tak, tu były problemy z tymi stawami skokowymi, to nie chciało się kręcić, ja to musiałem jakoś na siłę po prostu, o, stąd te takie otarcia, musiałem czymś to złapać, żebym w ogóle mógł coś z tym zrobić.
Sama zbroja Ironmana, tak jak mówię, no zbytnio nie odbiega, chodzi mi o samą kolorystykę. Ale jeśli chodzi o same tam detale, to myślę, że trochę się różni tutaj znawcy, już niektórzy mnie nauczyli, że jedynka miała ten cały generator łukowy był taki, potem w dwójce już był okrągły, czy coś w tym rodzaju, nieważne. Sama zbroja, to znaczy te elementy czerwone, bym powiedział, no jak to można nazwać czerwonym, niestety światło, muszę zmienić świetlówkę, bo niestety obawiam się, że moje światło nie za bardzo pokaże, o co mi biega. To jest zrobione jakby z metaliku. Lakier metaliczny jest wszędzie na tych elementach czerwonych tutaj i jedynie co różnią się, to akurat te wstawki takie złote, a reszta wszystko jest wykonane w takim metalicznym kolorze. Ciężko powiedzieć, jaki kolor, tym bardziej, że moja gówniana świetlówka w ogóle już zmieniła teraz kolor, to wy widzicie inaczej, ja trochę widzę inaczej. No ale nieważne, no wygląda nawet nieźle. Przechodząc do punktów artykulacji tak na szybkiego, to tak. Te ramienniki się ruszają, więc w podobnych wersjach było identycznie. Głowa do góry, w dół, na bok może patrzeć, także zakres, wachlarz ruchu tutaj jest szeroki. Tutaj tylko ramiona, przepraszam, tylko cały brzuch, biodra. Ręce w bok, stawy kulowe, tutaj jest staw kulowy w tym miejscu zamontowany i można nią kręcić też, jakoś tak nie do końca jestem fanem tego. No na łapkach widać detale, te pulsatory całe, czy co to tam miał ze sobą, już nigdy nie pamiętam, jak to się nazywało. Ręce tylko się kręcą, to znaczy dłonie kręcą się tylko wokół swojej osi, na bok, bok nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Nogi to jest największy paraliż tego wszystkiego moim zdaniem. Spójrzcie, to niby staw fajny skokowy, znaczy ten kulkowy, tylko że on się kręci w każdą stronę. No teoretycznie można zrobić prawie szpagat, może nać nogę do przodu, tylko to on automatycznie, jak dajecie nogę do przodu, to kulka sama się przewija. Tu jest też dramat, powiedziałbym, w kolanie, bo spójrzcie, lata to wszystko w tą stronę, do góry, w bok. On jeszcze dodatkowo, że tu moim zdaniem powinno być na stałe w tym stawie kulkowym, to tak, tu się kręci i on, spójrzcie, kręci się jeszcze tu na boki, tyle że ja go po prostu zamocowałem, bo myślałem, że mnie krew zaleje, no po prostu nie mogłem go ustawić normalnie. Jadąc dalej, noga też na takim podobnym stawie, to znaczy stopa, przepraszam, też to wszystko się rusza do góry, w bok, ciężko to chodzi, nie chcę tego na siłę kręcić, widzicie, już się wykręciła, no już jest dupa, że tak powiem, brzydko. No także, no, ma ta figurka swoje bolączki, powiem wam szczerze, no spójrzcie, no widzicie, Iron Man normalnie wygląda, jakby się naćpał i zbroja chciała mu zrobić krzywdę. Także no, <laughs> słuchajcie, nie namawiam absolutnie, no i tak powiem szczerze, do końca tej figurki polecić nie mogę, no bo ona jest taka, no na dwa razy, no widzicie, po prostu, no rozjechał mi się Tony Stark całkiem, no <laughs> masakra. Także no to już zależy wszystko od was. Myślę, że te nowsze serie są już trochę poprawione, patrzyłem na nie. No jeżeli mi się spodobają, to może coś jeszcze pokażę, ale na tą chwilę no to Marvel Select nie jest dobre. Oczywiście myślę jeszcze tutaj o Marvel Select Thanos, ale to w przyszłości.
Bo też mi się podoba ta figurka. Także kiedyś jeden z fanów zapytał mnie, co wolę, czy Marvel Select, czy Marvel Legend. Ciężko powiedzieć, tak jak mówię, znaczy ciężko powiedzieć, zdecydowanie wolę Marvel Legend. Tak jak już napisałem w pewnym komentarzu, punkt artykulacji, w ogóle wykonanie moim zdaniem jest lepsze i takie bardziej są odwzorowane z bajek, z anime, z komiksów, czy nawet z gier. Także nic, przed Wami prezentacja dokonała się, że tak powiem, filmowego Ironmana z części pierwszej serii Marvel Select Iron Man First Edition, bym powiedział, Movie One. No, to tyle. Przepraszam, że trochę tak pitole, ale niestety mam zajeb straszny w robocie i chciałem jeszcze coś zrobić, a po prostu na wszystko brakuje mi czasu. To też jest późno robione, więc przepraszam, za jak mi się czasami język połamie. Nic, pozdrawiam wszystkich moich fanów, pozdrawiam youtuberów i w ogóle wszystkich wariatów, którzy mają punkcie na punkcie uniwersum Marvel, DC czy Transformers. To tyle. Trzymajcie się. Cześć.